Witam pana posła Stefana Krajewskiego w temacie Centralnego Portu Komunikacyjnego i skandalicznych wręcz działań rządu Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo proszę pana posła Krajewskiego o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, projekt CPK od początku budzi wiele kontrowersji. Rolnicy i przedsiębiorcy z gmin Teresin, Wiskitki od początku przychodzą na Komisję Infrastruktury, przychodzą na wysłuchania, zgłaszają kolejne nieprawidłowości. Dzieje się tak dalej. Wchodzą bez żadnej zgody, wchodzą, niszczą im tak naprawdę zasiane uprawy, wchodzą, każą zniszczyć to, co przejmują i leży.
Uprawy.
Za miesiąc, za dwa można byłoby to zebrać, ale nie, dzisiaj trzeba zniszczyć i tak się zostawia w takim stanie wszystko. Nie zapłacono godziwie, nie szanuje się własności prywatnej, wchodzą z inwestycjami, na które tak naprawdę dzisiaj nie mają prawa, nie powinni wchodzić i czynią szkody w kolejnych gospodarstwach. Tu chcę oddać głos rolnikom, przedsiębiorcom z tego terenu. Jako Komisja Infrastruktury nie możemy się nic dowiedzieć. Pan minister Horała nie chce od początku, czy nie wie, czy nie chce powiedzieć, jaki będzie ostateczny koszt tego wielkiego projektu. Ciągle powtarza, że tego się nie da oszacować i powiedzieć. Jakąkolwiek inwestycję, którą rozpoczynamy, musimy mieć przygotowany budżet, biznesplan i później oczywiście te koszty mogą się zmieniać w trakcie realizacji projektu, ale cokolwiek trzeba wiedzieć. Dziś nie możemy się nic dowiedzieć, nic nie wiemy, jak to będzie wyglądać. Rolnicy też nie wiedzą nic, muszą dochodzić swoich praw przed sądami, muszą odwoływać się od kolejnych decyzji. Bardzo proszę.
Pan Tadeusz Szymańczak, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, panie pośle, dziękuję za zaproszenie. Otóż chcemy powiedzieć, że jesteśmy nękani od 6 lat. Słowo nękani nie jest mówione na wyrost. Tak praktycznie jest. Domokrążcy, czyli opiekunowie terenu, przychodząc, szantażują do tak zwanych dobrowolnych wykupów, choć z dobrowolnością to nie ma żadnego związku. Szanowni Państwo, przyniosłem takie zestawienie jednego z wycen, gdzie pisze, że za dom mieszkalny 47 tysięcy złotych, za oborę 7 tysięcy, za stodołę 5 tysięcy, a najśmieszniejsze za ogrodzenie siatką na słupkach z bramą 760 tysięcy. To są złotych. To są właśnie propozycje tych domokrążców, dobrodziejów, którzy takie dobre składają nam propozycje. Ale, szanowni państwo, wykupywanie gruntów następuje z różnych powodów. Nie będę wchodził w szczegóły, tylko nie bardzo mogę ogarnąć tematu, kiedy mówimy o Wyciągach z aktów notarialnych, gdzie o gruntach rolnych mówimy w miejscowości Cyganka, zapłacone przez spółkę 185 zł za metr kwadratowy, czyli 1 850 000 za hektar, a w drugich miejscowościach, w miejscowości Baranów, na gminie Baranów 5 zł za metr kwadratowy, 50 tysięcy złotych za hektar, a w Osinach 7 zł za metr kwadratowy. To są rozbieżności w moim przekonaniu, gdzie powinna służba ABW, prokuratura i inne służby zadziałać i wyjaśnić temat do głębi. Szanowni Państwo, podawany jestem do prokuratury, do sądów. To jest moja korespondencja z prokuratury i sądów. To ofiary się teraz podaje do sądów, a ci, którzy są sprawcami, uchodzą bezkarnie. Wchodzą na nasze nieruchomości bez żadnych podstaw prawnych, naruszając przepisy prawa. I jeśli nawet mam, szanowni Państwo, po 10 dniach odmowę przystąpienia do śledztwa organu policji w Jaktorowie, piszą w uzasadnieniu, przyjechali po 10 dniach dopiero zebrać ślady, a ja wiem mniej więcej, kto to zrobił, umarzają postępowanie i piszą, że pole moje było nieogrodzone. Szanowni Państwo, to skandal. Tych przykładów skandalicznych mamy całą masę naruszania prawa w myśl artykułu 190a, w myśl artykułu 193 naruszanie miru domowego kodeksu karnego. Jesteśmy oskarżani, że podobnież mamy możliwość strzelania do tych, którzy wykonują pracę. To robi pan Majszyk, który z artykułu 212 powinien odpowiadać. Nie chciałbym przedłużać, bo również są ze mną koledzy. Jest przedsiębiorca, ale jest również delegat do Mazowieckiej Izby Rolniczej z powiatu żyrardowskiego. Powie o kolejnych elementach, tak zwanych numerach.
Proszę bardzo.
Mam zdjęcie przed...
Tak bliżej do środka zapraszam. Bliżej mikrofonu do środka.
Chodź Maciek tu, chodź tutaj.
W tej chwili wykonywane są odwierty geologiczne i tak wyglądają skutki tych odwiertów geologicznych.
Wyżej.
Nie są one w ogóle prawidłowo likwidowane. Powinny być cementowane, przedziurawiane są warstwy wodonośne. Woda albo, tak jak w tym przypadku, wypływa na powierzchnię i zalewa rolnikom pola. Jest to działanie nieodwracalne. Kto poniesie za to szkody? I podkreślam, jest to działanie nieodwracalne. Są też Wtedy woda może przepływać również w dolne partie gruntu i
Gdzie zaopatrywany jest Żyrardów cały w wodę. Szanowni Państwo, może dojść do skandalu, do skażenia wody.
może, tak, albo utracić po prostu tą wodę pitną dla miasta Żyrardowa.
A szczególnie, że są odwierty robione od 25 metrów w głąb.
Dziurawi się te warstwy wodonośne, nieprawidłowo się je zasypuje, nikt tego nie nadzoruje. Dziękuję bardzo.
Sebastian Kujawa.
Dzień dobry Państwu. Chciałbym powiedzieć tak. Nieruchomości, które są kupywane przez spółkę i które były tam uprawy, są niszczone. Rzepak, czy tak jak zboże, różne uprawy walczą teraz i próbują rosnąć. I teraz zadajmy sobie pytanie, kto to teraz zbierze? I jeszcze, że tak jak nieruchomości są kupywane, spółka każe wyczyścić nieruchomość i jeszcze jak ktoś nie wyczyści dokładnie nieruchomości, ponosi ta osoba sprzedająca spółce, ponosi jeszcze ma odtrącone od tych wycen za utylizację przypadkowo eternitu, przypadkowo słupków drewnianych czy innych rzeczy i tym podobnie. I w tym momencie teraz nie wiemy, czy te uprawy, które wywalczyły i urosły, kto to zbierze. Bo inny rolnik nie może zebrać, leży to odłogiem.
Leży to odłogiem.
I co dalej będzie? I też jeszcze to jak na terenie spółki CPK, co jest lotnisko, niektórzy rolnicy chcą postawić silosy, magazyny na teraz na nowy zbiór zboża. Spółka CPK nie wydaje żadnej zgody na postawienie silosów, magazynów na zbiórkę w tym kryzysie, który nastąpił ze zbożem.
A pan minister zachęca.
A pan minister zachęca właśnie do budowy silosów, magazynów na zboże. To jaki mamy tu dialog w tym momencie?
Ciekawo.
Spółka zabrania, gdzie ma być inwestycja CPK, a tu pan minister każe budować. Bo mamy dużo na naszym terenie takich rolników, którzy chcą budować.
Szanowni Państwo, i wisienka na tort. Otóż pan Czarnek rozdaje swoim willę, a w naszym środowisku, w mojej sąsiedniej wsi, wygruzowano, wyburzono dom 200 metrów kwadratowych, wykupione za niewielkie pieniądze i zapłacono za to 180 tysięcy złotych. Tak mi donieśli, że to jest kwota, która jest dla mnie skandaliczną. Pytam się, gdzie są służby ABW, prokuratura, policja, która tak chętnie ściga rolników, a nie ściga tych, którzy dokonują takich czynów.
Bardzo dziękuję. Już pan poseł Krajewski na koniec.
Szanowni Państwo, kolejna rzecz to jest wymiana gruntów. Zabezpieczono na 8 tysięcy hektarów tylko 500 hektarów, które rolnicy mogliby wymienić. Druga rzecz, Gleby, najlepsze gleby w Polsce, gleby klasy pierwszej i drugiej, wymienia się na gleby klasy piątej, szóstej i w proporcjach 1 do 1. To jest skandaliczne działanie. Tak PiS przedstawia, jak wspiera rolników, wieś. Tu są przykłady tego, jak niszczy kolejne gospodarstwa pod swoje wielkie zapowiedzi wielkiego projektu, który jak widać nie inwestują w tym miejscu, tylko przejmują do zasobu nieruchomości rolnych Skarbu Państwa, niszczą uprawy i dalej to leży.
Panie pośle, spółki prawa handlowego, podkreślam, spółki prawa handlowego, więc dla mnie to jest skandal. Spółka nie może prawa handlowego przynosić straty, więc te straty chcą rekompensować odbieraniem nam nieruchomości, bo to trudno to nazwać wykupem.
Bardzo dziękuję. Czy są pytania?
Dziękujemy.
Zachęcam państwa do bycia w terenie.
Do pana posła.
Łukasz Perzyna, KMP24.pl. Jedno pytanie przede wszystkim, co można zrobić w tej kadencji i na ile ta sytuacja jest odwracalna, gdyby uformowała się taka koalicja demokratyczna, jaką przewidują obecne sondaże. Mówiąc najogólniej, czy da się na przykład budować CPK bez dewastacji terenów wokół, czy też jeżeli nastąpiłoby wycofanie się z budowy CPK, w jaki sposób, czy jest możliwy powrót do sytuacji, kiedy te tereny wokół się zostaną jakoś rekultywowane, zniszczenia zostaną zniwelowane.
Przede wszystkim trzeba będzie ustalić, na jakim poziomie zaawansowania są te prace. Jeżeli jest to jeszcze, będzie to proces odwracalny, należy się wstrzymać z tymi pracami i próbować odwrócić to, bo ciągle nie wiemy, nie znamy uzasadnienia tego wielkiego portu, z którego wszyscy mamy gdzieś latać, nie wiemy gdzie w tej chwili, a małe porty wokół będzie grozić tak naprawdę likwidacja, bo nie będą w stanie konkurować z wielkim CPK. Przede wszystkim też trzeba słuchać ludzi, trzeba słuchać mieszkańców, bo jest święte prawo własności, które dzisiaj nie jest przestrzegane, są niszczone relacje międzyludzkie, bo jak można coś projektować? Z historii znamy różne projekty. To były zbiorniki retencyjne, to były duże inwestycje, ale nawet w czasach głębokiej komuny władza rozmawiała z ludźmi, proponowała im coś w zamian, ale w sposób realny i rozsądny. Dzisiaj ta władza nie słucha nikogo. Opozycji nie słucha, to wiadomo, ale nie słucha tych, którym zabiera się dorobek całego życia i próbuje się w zamian zapłacić jakieś nędzne grosze.
Na te pytanie chciałbym bardzo wyraźnie powiedzieć wszystkim. Otóż nie jesteśmy przeciwni rozwojowi polskiego lotnictwa, kolei czy dróg.
Ale nie na zasadach bandyckich. Jesteśmy za rozwojem, ale nie za rozbojem. Mamy i mieliśmy inne rozwiązania, tańsze, szybsze, jakby chociażby duoport Modlin Okęcie, że za płotem Modlina jest 1000 hektarów gruntów rolnych klasy piątej, szóstej Skarbu Państwa i można poszerzyć to lotnisko, zwiększyć przepustowość do 15 milionów pasażerów rocznie. Druga rzecz, z Okęcia proponujemy wyprowadzić czartery cargo, tanie linie lotnicze i wojskowe linie lotnicze i można zwiększyć ponad dwa razy przepustowość tego lotniska z 17 milionów do 35 milionów. W związku z tym to jest ilość pasażerów odprawianych rocznie w tych lotniskach jest 50 milionów, a władza chce wybudować na 40 milionów pasażerów na najlepszych gruntach w kraju i w Polsce, odcinając, że tak powiem, produkcję rolniczą dla Warszawy i dużych aglomeracji miejskich.
Bardzo dziękuję. Jeśli nie ma więcej pytań, bardzo serdecznie.
I jeszcze chciałbym jedno powiedzieć, istotne i ważne. Chcemy poprzez posłów, którym dziękujemy za współpracę, wszystkim z opozycji. Naszym hasłem obecnym jest tak: zatrzymanie portu lotniczego i jego pieniędzy i przeznaczenie na centralny port zbożowy. Podkreślam, na centralny port zbożowy, bo znaleźliśmy się w nowej sytuacji, która wymaga tego koniecznego działania natychmiastowego. Dziękujemy.
Bardzo serdecznie dziękuję.